Proszę Państwa, jesteśmy tak zwany program z kamerą wśród zwierząt. Co mają?
To mówi się smacznego.
I również.
Można?
Bardzo proszę.
Jestem takim gościem, Walter mówi, że
Bardzo dobry.
Jak Elvis.
Jak Elvis, jak John Travolta, bez kitu. DJ Wiśnia.
Widzimy, że smacznego kotleta. Co powiesz tam na jego temat?
Jest super, po prostu dawno takiego dobrego nie jadłam.
A jak było dzisiaj na trasie?
Super. Trochę się zmęczyłam, to pierwszy dzień i gardło trochę mi wysiada, ale potem jest super. I nie wiem, czy mnie słychać. I się cieszę, Krzysiu, że ze mną rozmawiasz. Jest mi normalnie radośnie.
We Włocławku na was czekali.
Ludzie czekali na Włocławku.